Cześć ludziska! Dzisiaj nagrywamy nowy odcinek, ale nigdy go nie było. Tylko chociaż jeden mam odcinek i jest na zdjęciu na taty telefonie. I ja zaraz będę nagrywała,
Kręciła film.
Kręciła film Królewny Śnieżki i Roszpunki film. I bardzo patrzcie cały czas.
Co się tam wydarzy?
No właśnie, coś tam wydarzy. I patrzcie, oglądajcie do końca, ok? No bo ja zaraz będę zaczynała, tylko ostatnie słowo. Ja jestem Amelka Bazelińska i bardzo tam jest dużo filmów. I jak będziecie widzieć jakieś sy, jakieś fioletowe czy różowe, już wtedy ściśnijcie te różowe, gdzie jest sy, wtedy tam się wyświetli ja i ostrzegam was, żebyście patrzyli. I oczywiście o Biedronce i też ostrzegam was. Ojej! O, moja macocha się ścieknie! A, o nie, o, się tak bardzo boję! Au! Spokojnie. Spokojnie. Usiądę sobie na chwilkę. Może coś będzie. Ojej! Dzień dobry! Dzień dobry! Czy tak bardzo pan się za mnie tęsknił? Nie bardzo, bo ja dopiero przyszedłem z pracy. A co pan robił? A, karmiłem konia jeszcze. A, to chyba okej. No bo ja tak dawno nie karmiłam koniów. Nie lubię koniów, tylko lubię małpy, jakieś hipopotamki i różowe. A, dobra. Ty zło babko, nie pokazuj się tak! A, dobrze, mamo.
Cia, gdzie jest ten mój piękny? Gdzie jest mój ten złoczyńca? Cia. O, ciekawe, ciekawe. Gdzie jest ten złoczyńca? Mówcie, ludziska!
Ale kto? Kto ma być?
Władca ciem! Powiedzcie mi w komentarzach. No zaraz tu przyjdę. Ojej, zgubiłam się. Nie mam teraz nikomu. Komu teraz nie ma. O, ktoś tu idzie. Dzień dobry. Dzień dobry. Bardzo pani się teraz płacze. Przepraszam, ale ja jestem biedaczką. Nie mam pieniędzy. Nie mam niczego. O, widziałam, że tam jest mały domek jakiś tam za lasami. Dobrze. Zaraz.